Siemanko, przed wami to ja, Damian OP221. Witam na serii Wiejskie Życie. No elo, no siema. Zostaw hashtag traktor, to przypnę akurat serduszko w komentarzu i coś o siebie napisz, żeby był temat do porozmawiania. I chciałem poinformować, że to drugi odcinek, bo pierwszy odcinek był troszeczkę dłuższy, z wyglądu na to, że było oprowadzenie gospodarstwa i chciałem dokładnie przedstawić gospodarstwo i dużo informacji przekazać, żeby widzowie wiedzieli na temat prezentacji o prowadzenie po gospodarstwie. Taki pierwszy odcinek zrobiłem. Nie zabieram wam czasu. Będę o tym mówił, bo wtedy lepiej mi się akurat się nagrywa. Bo wtedy lepiej mi się pilnuje. I porozmawiamy dzisiaj na temat live'a, co robiłem akurat serię. Na live'ie stworzyłem pod nagrywki i wytłumaczyć, o co chodzi, czy będzie, czy nie będzie, to się dowie ta w filmie. Dobra. Musiałem tam pójść i sprawdzić akurat, bo ktoś tam akurat biegł. Ktoś mnie obserwował, jakiś spiek. Prezentacja gospodarstwa już był i zapraszam, bo u mnie na kanale jest do obejrzenia, jak ktoś jeszcze nie widział. Ja podjadę akurat 60, bo muszę się dowiedzieć o tym, że będę orkę robił. A. Tam robiłem akurat chyba... Pamiętam, że robiłem tam że talerzowanie. Nie, a dobra, okej. Okay. Siewy robiłem. Dobra. Już wiem, bo już mi się przypomniało. Musiałem akurat, widzowie, sobie pomyśleć, co robiłem, bo dawno akurat na tym save'ie nie byłem. Dawno nie siedziałem na tym save'ie, to czasami, widzowie, to się zapomina, z głowy wypadnie. Potem nie pamięta się, co się robiło na serii.
I tam z tyłu gospodarstwa też muszę akurat się zająć. Bo ponieważ tam była bawełna, ale bawełny nie ma w Polsce, bo Polska nie ma temperatur odpowiednich na produkcję bawełny, bo by wszystko uschłoby. Warunków na to nie ma. Muszę tam od tamtej strony pojechać. Coś klamka nie działa. Bo ja nie chcę, widzę, żeby drzwi się urwały. O. Udało się wszystko zrobić. Uruchamiamy. I bierzemy się za robotę. Jak będzie za głośno, to sorry, przepraszam, bo tak kamera łapie dźwięki silnika. I przez to Damiana nie będzie słychać, bo jeszcze dach mam otwarty i sorry, przepraszam, wybaczcie mi. Posłuchajmy o głos silniku. Miód lausów. Lajkuj, komentuj, udostępnij, zasubskrybuj. Mówię o tym, żeby kanał się rozwijał. Żeby się kanał akurat się rozwijał. Żebyście byli na bieżąco z filmami. I tą talerzówkę muszę odczepić. Po ranem to bym sobie akurat mógł. Po ranem to bym mógł, widzowie, sobie na to pozwolić. Nawozu nie dałem. Trudno, nic się nie stało. Będzie słaby plon. Chodzi o to, że mały zbiór będzie. Że mało akurat dostanę zbioru. Jak ja bym chciał, będzie przypywanie na kombajna. Chodzi o to, że słabe zbiory będą, bo mało akurat sypnie. Bo nie dałem nawozu, bo wypadło mi z głowy. Czułem się ostatnio tak jak czułem się widzę ostatnio tak jakby mi te nawozy są akurat niepotrzebne i bo ja akurat na Polskim Rolniku akurat o tym pomyślałem i taki komentarz dałem po to, żeby pomyśleć na temat tych nawozów. I jednak postanowiłem zrealizować akurat te nawozy i dałem na serii Polski Rolnik. Ale tutaj jedno pole można akurat sobie pozwolić, bo w realu też akurat niektórzy tak robią, bo ja od was, od takiego jednego widza to się dowiedziałem, że on też się daje. I tak, i mały plon jest. Słaby plon.
Można widzowie tak powiedzieć. Nic się stało, raz się taki błąd się popełniło, trudno, to się naprawi kolejny błąd, bo ja bym chciał w następnym odcinku widzowie zrealizować z wiejskiego życia jakieś akcje związane z kombajnem żniwa. Tylko te najfajniejsze akcje robię takie, jak mi się podobają, takie jak ja je lubię. Lubię, lubię, lubię. Muszę sprawdzić, czy jest materiał siewny. Dobra jest. I muszę chudy uruchomić, żeby wiedzieć, co ja sieję. Żeby na gapę nie siać, bo potem będę widzowie stratny i będę tego żałował. I bym nie chciał tego. Nie, ja nie chcę rzepaku. Bo rzepak jest mi niepotrzebny. A kiedy mu zasiać? Muszę akurat widzowie kalendarz sprawdzić. Aha. W sumie to można widzowie drugie pole rzepaku zasiać. Bo tak i tak w głowie mi siedział taki komentarz, że jeszcze inne pola będą, które zrealizuję oczywiście tam na tych polach żniwa trzeba je pokosić i w następnym odcinku to ja sobie akurat pokoszę. A, dobra, nie wyłączę tego, bo potem pomylisz się. I oporowo będę akurat rzepak siał, bo rzepak jest dobry po zarobek, żeby więcej akurat widzowie zarobić. Żeby kasiory mieć więcej. Akurat. Napiszcie mi widzowie, czy byście chcieli na kanale Damian OP221, kanał gamingowy główny, daily, zrobić z serii wiejskiego życia, czy normalnie widzowie zająć się filmami, wrzucać poniedziałek, środę i na weekend też akurat zaplanowałem, bo wtedy będzie więcej widzów na weekend.
To możecie akurat mi napisać w komentarzu, ale musicie najpierw przemyśleć, żeby głupota akurat nie powiedzieć, tylko coś fajnego, ciekawiej. Chodzi o to, żebyśmy się dogadali, a nie żebyśmy się pokłócili. A po co się kłócić, a skoro jak chcesz coś napisać, to musisz kilka razy pomyśleć poprawnie, żebyś potem nie żałował, że ci coś tam źle wyszło. Żebyś stratny komentarza nie był. Bo będzie wtedy wstyd dla ciebie. Bo ktoś przyjdzie i będzie się śmiał. Jakiś typek, który jest hejterem. Won hejterom. I troszeczkę porządku na gospodarstwie będę musiał zrobić, bo budynki są, garaże, budynki są, budynek, czyli mogę zaparkować jakąś maszynę i muszę to zrealizować poza odcinkiem i chciałem powiedzieć garaże budynkowe, takie te ceglane, wiecie, o co chodzi. Też te budynki w gospodarce. Muszę wysiąść i sprawdzić tekstury. Jo, jest git. Jest fajnie, rzepak sieje dla produkcji oleju i dla zarobku. Chodzi o to, żeby więcej akurat widzowie zarobić. Bo się opłaca rzepak i soję, bo to są najdroższe uprawy. A też słyszałem, widzowie, poczytałem w internecie, na biogazownię wywozić kukurydzę. Nigdy widzowie tego nigdy w życiu nie robiłem, przyznaję się, mówię prawdę, nigdy nie wywoziłem kukurydzy na biogazownię, żeby sprzedać akurat ją. Ale chodzi mi o kiszonkę, plewy. Właśnie, nigdy akurat tym się nie zajmowałem się na biogazowni, bo słyszałem, że to opłaca się, jeszcze bardziej droższe będzie do sprzedania. Więcej można zarobić. Nie wiem, nigdy nie robiłem, nie chcę akurat was skłamać i głupot powiedzieć. Bo potem będę źle się tym widzowie się czuł. Bo to jest ciężkie dla mnie, bo nigdy na biogazownię nie jeździłem, nie sprzedawałem, bo zawsze cały czas plewy z kiszonki, z kukurydzy na kiszonkę było potrzebne i dla siebie brałem i do silosa wysypywałem, żeby krowy miały co jeść.
Żeby ukręcić akurat TMR-a, bo to też widzowie jest potrzebne. Bo wtedy więcej mleka dostanę od krów. A TMR-a nie mam, ale na polskim rolniku prawdopodobnie zakupię pasowóz. Obowiązkowo, tylko będzie tam mogli widzowie musieli mi przypomnieć, żebym nie zapomniał. Będę musiał sobie widzowie gdzieś to zapisać, żebym nie zapomniał. Na wiejskim życiu też akurat sobie to zaplanuję. Jakiś mały. Nie za duży, nie za mały, żeby było idealnie pasowało pod moje gospodarstwo. Żeby dla niego też, żeby znaleźć było, żeby znaleźć miejsce. Gram na mapie Wola Brunowska. Dla nowych widzów odpowiedziałem komentarz. Na jaki? Jaka to jest mapa? Wola Brunowska. Odpowiedziałem na ten komentarz od widza, który będzie się pytał. Oglądaj do końca, to się dowiesz się na twój komentarz, który odpowiedziałem ci na filmie. Szybciej zrobiłem niż ty. I nie musisz pisać komentarza z pytaniem do mnie, bo na filmie akurat takie komentarze odpowiadam. Takie co u każdego farmingowca takie komentarze się pojawiają się. Bo ja powiedziałem po to, żebyś ty nie pisał non stop tego samego, żeby potem się nie zrobiło spawn. Bo spawnis to Damiana denerwuje. Dlaczego? Bo Damian chce normalny, prosty komentarz, żebyśmy się dogadali, żebyśmy mieli komentarz do porozmawiania. A nie spawnis, tak jakby ci się nudziło. To nic z tym nie działa, widzowie. Będziesz wtedy blokował komentarze innych widzów, którzy by też chcieli akurat napisać. Spawnis, spawnis, a druga osoba nie będzie mogła się skupić. Napisać normalnego komentarza. Zdarza widzowie to. Też można powiedzieć, że to tragedia, bo blokujesz inne komentarze. Bo wtedy Damian za dużo będzie miał spawnów, a nie będzie mu ciężko akurat znaleźć komentarz normalny i miły i kulturalny. Żeby na niego akurat zajebiście odpowiedzieć, żeby temu widzowi było miło. Jak nie spawni, stop, raz napis i będzie wtedy święty spokój.
Nie będziesz musiał akurat sobie palców uszkadzać, bo palce cię rozbolą akurat od pisania. Może prawdopodobnie na telefonie piszesz, albo na laptopie, albo na komputerze, nie wiem, ale możecie widzowie napisać, na jakiej platformie mnie oczywiście oglądasz. Laptop, tablet, telewizor, telefon, komputer, konsola, to napisz, gdzie moje filmy akurat oglądasz, bo jestem ciekawy, co widzowie akurat napiszą, bo ponieważ jest temat do porozmawiania. Fajny temat, ciekawe odcinki u Damiana na kanale ze serii Wiejskiego Życia będą, bo widzowie wtedy napiszą fajny komentarz, co będę odpowiadał na takie zajebiste, długie komentarze na odcinku, żeby pasowało akurat widzowie pod odcinek. Żebyście tam napisali taki komentarz, żeby pasowało pod odcinek. Można było porozmawiać z wami, żeby nie zamulać. Żeby nudy nie było. Lajkuj, komentuj, udostępnij, zasubskrybuj, przypomnienie. Bo niektórzy jak oglądają, to przewijają filmy paskiem. Jak przewinie do tego momentu, to wtedy będzie wiedział, co ma zrobić, żeby się rozwijał kanał. Nagrałem widzowie 3 filmy. Na szybkiego, na odjeb, serię dziadkowi na odjeb, czyli źle nagrałem, ale tak rzucę, bo na odjeb, czyli na odpierdziel. Ale starałem się, żeby wam się podobało. I odcinek jeszcze jeden, też z FS22, z serii akurat typowo pod live'y, co ja sobie stworzyłem na połowie. Sobie nagrałem w taki po prostu przejażdżkę Władimiercem. Z pola wracałem, rozładunek do silosa wysypać zboża, a potem z gospodarstwa wyjechałem i znowu na pole pojechałem, żeby opróżnić dalej kombajna, bo może coś tam zostało. I teraz się długo jechał, 6 minut. Tam, gdzie jest gospodarstwo z krowami, przy tym zakręcie koło przystanku sobie jechałem. I długo mi akurat to zeszło. Ponieważ że ciężko miał ten Władimirec, bo zboże wagę mu dało obciążenia dużego, że ciężko miał, że wolno akurat jechał.
Ile się nagrywa? 18 minut. A ja nie mogę, widzowie, dłuższych odcinków robić, bo to jest postanowienie noworoczne i muszę zrealizować i się udało. Bo niektórzy jak zrealizują, to potem tego nie wykonowują. Rzucają to na bok i nawet tym się nie zajmują. Robią coś innego. Tak jakby nie dotrzymali akurat słowa. A ja muszę się starać, żeby dotrzymać słowa. Publicznie powiedziałem na live'ie, na odcinkach, to muszę spełnić, bo to jest, widzowie, taki challenge mój. Muszę się starać. Nie patrz, widzowie, nie, chciałem kamerę zmienić, ale mam taką modyfikację, co tylko taką kamerą mogę akurat robić. Do pobrania na ModHubie jest, ale nie pamiętam, jak ten mod się nazywa. Mi się wydaje, widzowie, ja nagrywał chyba jakiś tam odcinek na zapas. Będę musiał akurat sprawdzić, czy jest jakiś odcinek z wiejskiego życia nagrany na zapas. Będę musiał oględziny filmów zrobić. I live'a robiłem 13 stycznia w niedzielę. Budowanie gospodarstwa pod serię. Postanowiłem akurat tego nie robić w nowej serii, z wyglądu na to, że będzie akurat za dużo serii i wam będzie się mylić się, będzie tak się gubić. Najlepiej mieć 3 serie, zostawić tak jak jest i będzie wtedy luzik. Polski Rolnik 19, Wiejskie Życie FS22 i Dziadkowizna FS22. Tak zostawi, tak ma być, żeby widzom się nie myliło się, żeby się nie gubili się, żeby im się nie pomieszało, żeby głowa od myślenia was nie zabolała. Będzie wtedy wam głowa parowała. I chciałem przeprosić widzowie, nie było akurat pomysłu na fajne gospodarstwo zbudować. Chodzi o to, że słabe pomysły na budowanie gospodarstw FS22. Jak rzadko się buduje gospodarstwo FS22, to się czasami, widzowie, się zapomina i takiego dobrego, kreatywnego budowania nie ma. Ale starałem się Żeby jakiś klimat był polski z tego gospodarstwa zrobić, ale nic z tego, widzowie, nic nie było pomysłu. Pusto w głowie. Starałem się. Starałem się, żebym przypomniał sobie i pobawić. No, żadnej nowej serii nie będę robił, bo ponieważ za dużo to niezdrowo. Najlepiej mieć 3 serie i tego trzeba pilnować i będzie wtedy git. I tego będę się pilnował. Jak będę chciał nową serię, to może na live'a. Ale smroda se zasadziłem, widzowie. Aż w całym pokoju smród. Przepraszam, że o tym mówię, ale z podnietki. <laughs> Ile? 22. Lajkuj, komentuj, udostępnij, zasubskrybuj. Powiedziałem to, żeby widzowie nie zapomnieli, żeby film się mógł akurat się wybić. Nie będzie żadnej nowej serii, bo nie mam pomysłu na budowanie gospodarstwa i czasami to słabo i gorzej się buduje w FS22. A FS19 jakoś jestem nauczony na budowanie akurat gospodarstw, bo wtedy w 19 mam fajne pomysły na zrealizowanie budowania gospodarstw, bo ponieważ chyba prawdopodobnie budynki pasują. Bo w FS19 nie ma większy budynek, mniejszy budynek. Ale są nowoczesne budynki, co są większe. A ja budowałem stare gospodarstwo polskie, klimatyczne z PRL-u. Lata 70., 80., 60. Całe te 19 to lepiej mi wychodzi gospodarstwo klimatyczne. Bo do tego akurat się przyzwyczaiłem się, często się robi i organizm się przyzwyczaił, się nauczył. A jak gram rzadko 19, FSA 22, bo czasami się przejada się, gram kiedy jest akurat ochota. I wtedy pomysłu nie ma i nie chce się gospodarstw budować. Buduję, nie pasuje. Buduję, nie pasuje. Cały czas usuwam, buduję, usuwam, buduję i nie podoba mi się. Musi być tak zrobione, żeby Damianowi się podobało. Od A do Z klimatycznie. Ale nic nie wychodzi. Brak pomysłu. I powiedziałem, nie będzie żadnej nowej serii, bo nie ma pomysłu. I powiedziałem, zostawię tak jak jest, bo te gospodarstwa, co zbudowałem, to mi się podoba, bo wtedy do głowy przyszedł mi pomysł. Bo ja mam tak, że oglądam jak lepiej mi się buduje gospodarstwa, jak oglądam Janinę, Dziejusia albo Mega Koliza. Herosa nie oglądam, Bo skończyłem oglądać Herosa, bo Heros nudny content ma. Nie podoba mi się. Megakolis to jest spoko. Jego da się, widzowie, przeżyć. Jego content. Szanuję jego. Jak MPG oglądam, to fajna seria, ale z 19 była lepsza. Ale człowiek się zmienia, umysł się rozwija, inaczej myślenie i wszystko to się zmienia. Nie ma tak jak kiedyś. Tak jak kiedyś byś robił, to słabo by wyszło. Bo wszystko się zmienia. Właśnie. U człowieka umyśle. Jak ja oglądam MPG, buduję gospodarstwo w FS22, wtedy lepiej mi wychodzi, bo wtedy motywacja fajna jest. Oglądam jakiś film, wtedy mi się chce budować gospodarstwo, bo wtedy jest ochota na gospodarstwo. Ja sobie tutaj, widzowie, chyba dokończę te siewy pola, bo nie chcę zabierać wam czasu. 26 minut będzie równo. Elo, elo, do zobaczenia, na razie, trzymajcie się, widzimy się, widzowie, w następnym odcinku. No elo, no nara. Zostawcie łapkę w górę, suba i komentarz. Do następnego odcinka, widzowie. Widzimy się w kolejnym odcinku Wiejskiego Życia i proszę odpowiadać na komentarze. Te, co o filmie powiedziałem. Nara.